Hej, z tej strony Frat sto jeden, a to jest W T F Lagi? Nie, no dobra, drugi odcinek z serii Zagrajmy na Aramie. Zagramy sobie dzisiaj postacią... Zgadnijcie kto... Ym, no zgadnijcie. Ezreal, dokładnie tak. Nie wiem, raczej wszyscy wiedzieli, kim gram, ale tak jakoś chciałem po prostu, żebyście sobie zgadnęli. Dobra. A, Teemo! Myślałem, że ja zrobiłem pierwszą. Ale to już mniejsza z tym, tak na serio. <laughs> G J. G J, good job znaczy. Chyba tutaj na sto procent nikogo nie ma. A, master był, ale... Chyba nie wiem, nie, nie mam pojęcia tak naprawdę, czy dostał. Ale jak widzieliście, już sam początek gry, moim zdaniem bardzo dobry. Ja będę już mam taką swoją, można powiedzieć, yy, taktykę na pieprzanie ze skillów we wszystkich i ogólnie z autoataku. Mhm. To jest moim zdaniem najlepsza taktyka. Cały czas nawalać, nawalać. I tylko skill, tylko skill. Najbardziej w Hecarim. Wiecie, tak najlepiej trzeba jak najbardziej obijać. <laughs> Ale się fajnie wbiło akurat. Dobra. Ym... Filmy, tak. Pierwsze co chciałbym poruszyć to filmy z Lego. Pojawią się już naprawdę, naprawdę za niedługo. Będzie kolejny odcinek. Nawet bodajże jutro, pojutrze, coś takiego. Na pewno jeszcze nie będzie dzisiaj, ale postaram się dzisiaj wgrać filmik właśnie z Lola. Chociaż, chociaż nie obi-, jaki damage! Nawet nie było widać, miała połowę życia i nagle nie żyje. Nie wiem, od kogo tak dostawała. Ale damy jej. Czekajcie, Teemo ma trzy na dwa? Nie. Yy, trzy na zero jak już coś. A nie wiem, czy nawet. Ja chyba... Nie, tak. trzy kile, trzy asysty, czyli... Yy, czyli dokładnie ten... I gites. Git, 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 majonez.
Nikt, widzę, nie zginął, choć zaraz ktoś może zginie. Może nie. Ale pięknie to zrobiliśmy. Ale kto zginął od nas? Morgana. Lecz uleczyłem ją bodajże. Nie powiem wam, czy na pewno, ale tak mi się coś przynajmniej wydaje, że ją uleczyłem. Przynajmniej kogoś tam próbowałem uleczyć. <laughs> mm, powiem, że na pewno nie jestem pewny, o, ale przynajmniej, przynajmniej próbowałem. Chę-, każda chęć się liczy. O i pięknie. Kolejny kill? Tak, lecz nie mój. Ale jest kill. Jest impreza. Ej, won mi stąd, dziwko. <laughs> Sorki, nie. Dobra, nie, nie, nie było tego, co powiedziałem. Irelia. To jest Irelia? Tak, Irelia jest dobrą postacią. Nic do niej nie mam, naprawdę. <sighs> Powiem wam, że nice. Naprawdę nice. siedem killi. Ogólnie w każdym, w każdym ataku brałem udział. Jednego, z czego ogólnie jedną osobę zabiłem. Więc naprawdę jest bardzo dobrze. No jaki Timson? Timson. Timo. Dobra. Yy. Ale dobra. G good. Won. Wypierdzielać mi stąd łajzy. Hehehe. Dobra, tego nie było. <laughs> Kurde. Ale jak widzicie, od czasu do czasu umieją nas trochę, można powiedzieć, zranić, że tak powiem. O, ho, ho, ostro. Ostro, siostro. Tak być nie może. <laughs> Dostał pod koniec. Nice. Nice, nice. Nie wiem, wziął ktoś tego plusa? Wziął. No niech zgadnę Ani. Nie wiem, właśnie. I jedna rzecz, którą chciałem właśnie powiedzieć, to czy jest osoba, która wie, jak naprawić taki błąd? Moim zdaniem to jest chyba błąd. Ym, że jak widzicie, jak atakuje, jak atakuje jakąś postać, powiedzmy, albo stworka, nawet teraz o dam Q, co nie? To możecie zauważyć, o fuck, o fuck, o fuck. A. Miałem ulta, rzuciłbym to, może też bym miał nawet trzy trupy, bo jednego zabiłem i dwa było na y, naprawdę niskim poziomie zdrowia. Ym, może miałbym nawet trzy trupy, ale to mniejsza z tym. Na przykład jak teraz rzucę Q, no nie? To patrzcie, jak na przykład mm, najadę na to Q, to widać taki pasek, tutaj taką, czekajcie, taką strzałkę, w którym, w którym kierunku będzie ten pocisk, że tak powiem, leciał.
Ym, ale jak już na przykład chcę rzucić, to już mi się to nie pokazuje i tak można powiedzieć na ślepo, naprawdę na ślepo strzelam, więc niezbyt mi to, można powiedzieć, pasuje, bo czasami na przykład nie wiem, do jakiego momentu jest ten celownik i nie zawsze ładnie trafię, co nie, więc to jest taki jeden problem i jakby ktoś jest w stanie, na przykład wie, jak to naprawić, to naprawdę bardzo proszę o, yy, o info. Więc w komentarzach najlepiej, tak, w komentarzach. Nie piszcie na priwa albo coś, tylko w komentarzu niech ktoś napisze najlepiej, tak. Będę bardzo wdzięczny. Okej. Okay. Widzę, kogoś nie biłem. Ach, niechcący to wziąłem. Chciałem, sorry, sorry, Timo. Sorry. Serdeczne. J P. Nie no, dobra, nie było. Ym... Wytyfy. Chciałem w nią, ale też chciałem w stworka. Jezu, sorry, Timo. Sorry, sorry. Tego nie było. A czy mi się wydaje, czy u nich coś tutaj jest? Ale jak jest, to dostanie. Ale ucieczka. Hu, hu, hu. Okej. Good. Good job. O, fuck. To było głupie. Na serio głupie. Ale dobra. <clears throat> Można powiedzieć, że było to niechcący, ale gdybym tak naprawdę nie poszedł, nie wróciłbym się po kile, przynajmniej po killa, to by mnie nie zabili. To wszystko tylko przez moje takie łakomstwo na kile. Dobra, musiałem się napić, więc sorry za ten taki czask butelki. Pyszna kola. Nice, nice, naprawdę nice. Nie no, jak już wszyscy są na takim poziomie życia, nie że dostatecznym, ale takim naprawdę, naprawdę sporym, to muszę przyznać, że bardzo dobrze się gra. <laughs> To było piękne. Ale widzicie, to mi się podoba w ym, Ezrealu, chciałem powiedzieć. Yy, w Ez-, Ezrealu, Ezreal, Ezreal. Muszę sobie to zapamiętać, bo ja mówię Ez, Azra, nie wiem, jak ja mówię w sumie. Wytyfy, nie zabiłem cię?
Wytyfy, no kolejnej osoby nie zabiłem. No nie ma. O, sorry. Sorry, sorry. No, naprawdę sorry. Ale nie dało się tego inaczej zrobić, naprawdę, uwierz. Drętwota. Nie widziałem tam nikogo. Przynajmniej próbowałem. O, dobra, nie trafiłem. Nie, to było naprawdę żalowe. Myślę, że zaraz zakończymy. Znaczy, zako- zaraz, tam dupa tam zaraz. Jeszcze chwilę trzeba się pomęczyć z nimi, nie? Nie, strasznie mało. To prawie, że nic, powiem tak, wam nie zadaję. Bum! O, no to się chwali. Uhu. Hy, hy, hy. Dwa trupy na dwa trupy. Ale powiem wam, że naprawdę, jeżeli bym do... lepiej, nie powiem, że dobrze, ale lepiej to wykonał, bez problemu, naprawdę bez problemu miałbym trzy trupy, gdybym tylko trafił tym Q, ale właśnie to jest ten problem, że nie mogłem tak dokładnie zobaczyć, w którym miejscu ona się znajduje, nie? Ale mam dobre piciu. A, tak, bardzo dobre. Było unicestwieni? Bo nie słyszałem. Czy nie, na pewno nie było unicestwieni, bo ten frajer tu już jest. Nie no, frajer, bardzo lubię bardzo maj-, majstera, jak to mój kumpel mówi. Ale nie, to mi się nie podobało, naprawdę. Następnym razem nie będę tego tolerował. Chłe, chłe. Dobra, yy, raczej nikomu nie będę, nie będę dodawał yy, punktów zdrowia, H P, inaczej mówiąc. A, udało mi się, musiałem ją zabić, bo mnie wkurzyła. Nie wiem czym, ale mnie wkurzyła, że mnie na początku zaczęła bić i chciałem zginąć, ale chciałem ją zabić. Jak chcę, ja tu widzę. Zabiją go. Dobra, pięknie. Dwa trupy. I osiem na trzy staty. Mhm, dobra.
Ale dobre. I też tak w sumie zastanawiam, że jak widzicie ten strumień esencji, no dobra, no W, Ezra, Ezreala. Fuck, dlaczego Ezreala? Tak się zastanawiam, czy używać bardziej na sojuszników, żeby tam dodać im tego, tej prędkości całej, czy, czy ogólnie jechać tym na ten, na atak damage, bo tak naprawdę no to w sumie to tak na serio to nic to nie zadaje, można tak powiedzieć, bo tak, tak w sumie na serio nic, bo co to jest tam? No zaraz zobaczycie, rzucę na kogoś W. Nie, ulta nie rzucę, ulta nie. O, widzieliście tam drobne obrażenia. Huhuhu. A uleczę kogoś, wali mnie. O ty w dupę jeża. Nie ma takiego bicia. Dawaj, dawaj. Dawaj go, dawaj go. Pomogę ci. Kurde. Ale już go nie chciałem bić nawet. W sumie ważne, że jest asysta, co nie? To chyba nawet przez to samo... Mm. Czekajcie, idę sobie wziąć plusa. To było głupie, ale muszę mieć killa z tego, dobra. Chciałabym jej ten pancerz zrzucić, chociaż już mam zrzucony. Śmiałbym się jakby podczas niszczenia grzyba... G- podczas niszczenia grzyba. Dlaczego to tak głupio brzmi? No dawaj, Timo, Timo. Wytyfy. Za karę zbiorę zaraz plusa. No dobra. Nie chcesz, to nie bierz. Łachy bez. Bez łaski. Mój. A jak już brać, to na bogato, nie? To jest chyba ult, ale ten ult jej cały czas nie wychodzi, bo strzela tak. Byleby sobie strzelić. W nią też trzeba się od czasu do czasu wbić. Dobra, czekajcie, napiję się teraz szybko. Okej. <clears throat> Nie chcę po prostu, żeby mi zaschnęło w gardle i żeby mi się ogólnie gorzej mówiło.
O kurde, <laughs> nie wiem, jakoś mi tak mlasnąłem dziwnie. Mlasknąłem. No ale sorry, jeżeli było to bardzo głośno słychać. Ale to nie wy-, wydawało mi się jakoś tak trochę ciszej, nie? Chyba nie było jakoś okropnie głośno. No jak było, no to przepraszam bardzo. Nie, no dobra, Teemo, weź, weź sobie, weź. No, twój health trochę powala. Ale twoja odwaga jeszcze bardziej. <laughs> Tutaj. Po co? Ole, będzie pęta. Będzie pęta, patrzcie ludzie. Chociaż nie, może nie będzie penty. Będzie kwadra. Idzie na pentę, widzę już to. Ale nie będzie miał penty. Przykro. Ja się tak nie dam. Nie ma bata na to. Okej. Ale nie, naprawdę myślałem, że będzie miał pentę, ale... Mm, zdążyłem uciec. Dobre. Nie wiem, nie wiem, co to na serio było. Ona chyba już chciała... Ym, chciała sobie dednąć w spokoju. I powiem tak, <laughs> wyszło jej to, ale nie, niezbyt, że w spokoju. Na serio. No ja, ja sobie to wezmę. Tak jakoś nie wiem, po co w sumie uciekłem. Moje, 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 nie dam, nie dam, nie dam. To było głupie. <laughs> Dobra. Ale to nic. I strzelam. No, na serio, minimalne to zadało w sumie obrażenia. Ale zawsze są to obrażenia, co nie? Mogą być małe, mogą być duże. Ważne, że coś tam... Ważne, że coś tam zrobiłem, co nie? Jak to mówią, lepsze to niż nic. Że te obrażenia są czasami dość spore. Więc no widzicie różnicę. Czekajcie, ja mam dos-, dość mi się wydaje, że mam szybko ulta. Aha, ja wiem dlaczego. Ogólnie tak trochę głupio zrobiłem, muszę się przyznać do tego, że yy, to nie wiem, to jest głupie z jego strony, co zrobił.
O fuck. Ale nie, w sumie z mojej strony też było to głupie. To, co zrobiłem. Tak trochę głupio wbiłem, ale dobra. Mogłem zawsze... Mogło być gorzej, mogło być lepiej, co nie? Nie wiem, czy zabiję. Mm, brawo. Ma się skilla troszeczkę, co nie? Bądźcie dla mnie dobrzy i przyznajcie to, że chociaż troszeczkę mam skilla. Ohoho. A, przykro mi. Irelia cztery siedemnaście. No, faktycznie. <laughs> To ja mam prawie jej staty, tylko że na odwrót. Że mi trochę brakuje. Niedużo. A farma też, wam powiem, nie jest najgorsza. Mm. I zaskakuje mnie, można powiedzieć, yy, sam poziom grania tego Teemo, bo jest naprawdę spory jak na gracza. Nie, to było głupie, niepotrzebne. Ale, ale może coś jeszcze z tego wykombinuję. A może jednak nie. A, jednak nie wykombinowałem. Teraz mi jeszcze tylko zostało zabić dwóch. Czy ilu? Czekajcie. Tak, zostało mi zabić dwóch i będę miał staty Ireli. Nie licząc asyst. <laughs> trzydzieści dwa, pięć. A jak to można mieć ogólnie tak mało asyst? Czekajcie, można powiedzieć, że jak ja mam trzydzieści asyst... Ło, ile kasy. Tak mówię, pewnie coś już kupiłem. Krwawe ostrze. A kupimy sobie ostrze nieskończoności. Tu możemy coś iść w przebicie. Dobra. A rzucę ulta. Może jednak coś będzie. A, dobra, jedna osoba dostała, to zawsze jest coś, nie? Zawsze osoby mm, jakieś tam stracą troszeczkę H P, punktów życia, jak to woli. W sumie jest to samo, więc moim zdaniem nie ma przy tym różnicy, ale różnie niektórzy mówią, no nie?
<clears throat> Zależy mi na obiciu yy, Katariny. Obojętnie jak, ale by ją obić. Na serio. Ale, że tak powiem... Oho, ho! Jaka wredna się zrobiła. Cztery? Tam jest Teemo. Okej. Suga Teemo. Yy, nie wiem, od co ona odwala. Ale chyba jakiś lag. Dobra. G G W P. Okej. Kolejna wygrana. Fajnie. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oczywiście oceniajcie i lajkujcie. Na razie, ziomeczki.